Witam Was, moi drodzy. Chciałem Wam powiedzieć dobre słowo z Biblii. Dzisiaj, dzisiaj Bóg przekazał nam słowo: przez upadek jednego człowieka przyszło potępienie dla wszystkich, lecz łaska przez jednego człowieka przyszła łaska dla wszystkich. Amen. A chciałem Wam pokazać ogród, który nam tutaj troszeczkę podupadł. Wczoraj zasiałem tutaj trawę i dzisiaj właśnie podlewać będę za chwilę jeszcze. Może Wam to zaobrazuję za chwilę. No i właśnie dzisiaj się cieszymy piękną pogodą. Chcemy Wam przekazać, że chcemy oczyszczać te, od tego skażenia, które dzisiaj nam świat mówi, że to jest korona, czy to wirus, czy to jest korona taka boska Chrystusa, która chroni nas. Tak to uważam. I myślę, że żeby wziąć i czyścić te wszystkie karpety, mieszkania i odkażać z tych wszystkich naszych niedociągnięć przez wiele lat, biegając za pieniądzmi, nie, nie czyściliśmy, nie sprzątaliśmy naszych mieszkań, a ogólnie to nie jest choroba, tylko po prostu zaniedbania nasze. Dziękuję. Pozdrawiam Was.